Ostatnie kwietniowe wydanie Agrowiadomości nonstop, a w nim między innymi zapowiadana pomoc dla rolników w postaci dopłat do zbóż zatwierdzona przez rząd. Kwietniowe przymrozki dały się we znaki na plantacjach owoców i warzyw. Producenci apelują o pomoc, rząd przygląda się sytuacji. Opublikowane zostało rozporządzenie dotyczące stawek płatności w ekoschemacie Dobrostan zwierząt za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W skupach niezły tydzień, zyskiwały wszystkie zboża, a liderami były pszenice i kukurydza. Do góry rzepak, stabilnie w skupach zwierzęcych. W ubiegłym tygodniu premier Donald Tusk podpisał rozporządzenie o pomocy dla rolników, w ramach którego wdrożone zostaną dopłaty do zbóż. O projekcie tego rozporządzenia mówiliśmy w naszych wiadomościach tydzień temu. Są duże zapasy ziarna, ale widzimy, że zapowiedź tych dopłat przyspieszyła sprzedaż i eksport zboża. Mamy zwiększony eksport, w związku z tym jest nadzieja, że zdążymy opróżnić magazyny do żniw. Z uwagi na spadek pogłowia trzody chlewnej, mniej zboża przeznacza się na paszę dla świń, dlatego będziemy wspierać rozwój hodowli, zapowiedział Czesław Siekierski, minister rolnictwa i rozwoju wsi. Przypomnijmy zatem, że chodzi o zboże sprzedane między pierwszego stycznia a trzydziestym pierwszym maja tego roku. O pomoc będzie mógł ubiegać się producent rolny będący mikro, małym lub średnim przedsiębiorstwem, któremu zagraża utrata płynności finansowej w związku z ograniczeniami na rynku rolnym spowodowanymi agresją Federacji Rosyjskiej wobec Ukrainy. Rolnik taki będzie musiał udokumentować za pomocą faktur lub ich duplikatów sprzedaż pszenicy, żyta, jęczmienia, pszenżyta lub mieszanek zbożowych podmiotom prowadzącym działalność w zakresie obrotu, skupu lub przetwórstwa zbóż. Warunkiem jest także złożenie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wniosku o przyznanie płatności bezpośrednich. Stawki pomocy będą zróżnicowane. W przypadku sprzedaży w okresie od pierwszego stycznia do dziesiątego marca będzie to tysiąc osiemdziesiąt złotych na jeden hektar powierzchni upraw pszenicy, a siedemset czterdzieści złotych na jeden hektar powierzchni upraw pozostałych zbóż. Z kolei w przypadku sprzedaży między jedenastego marca a trzydziestym pierwszym maja stawki wyniosą odpowiednio tysiąc sześćset dwadzieścia i tysiąc sto dziesięć złotych. Niewykluczone jest również zastosowanie współczynnika korygującego w przypadku, gdy ze złożonych wniosków będzie wynikać, że zapotrzebowanie na pomoc przekroczy łącznie kwotę dwóch miliardów stu milionów złotych. Po nadejściu wczesnej wiosny w lutym i marcu na plantacje w całej Polsce nadciągnęły kwietniowe przymrozki. Sytuacja w wielu miejscach stała się bardzo poważna. Spadek temperatury niekorzystnie wpłynął w zasadzie na wszystkie rolnicze rośliny aktualnie kwitnące w sadach oraz plantacje rzepaku, wschodzące uprawy buraków, ziemniaków. Miejscami temperatura spadła nawet do minus sześciu czy minus ośmiu stopni Celsjusza. Uszkodzeniom uległy także winnice, które stają się coraz popularniejsze. Co prawda rolnicy mówią, że o faktycznych szkodach będzie można powiedzieć za kilka dni, niemniej jednak to, co obserwują dzisiaj, to uszkodzeniom uległy sady morelowe prawie w stu procentach. Natomiast co do pozostałych roślin sadowniczych, w zależności jak przychodziła fala mrozu, może to być około pięćdziesiąt procent, informuje Wielkopolska Izba Rolnicza.
Bardzo poważne straty, jakie wystąpiły w sadach, zmusiły Związek Sadowników Rzeczpospolitej Polskiej do zwrócenia się do premiera z prośbą o pilną reakcję i jak najszybsze szacowanie strat oraz maksymalne uproszczenia procedury szacowania strat przez tak zwane gminne komisje klęskowe. Domagamy się uruchomienia nadzwyczajnej formy pomocy dla polskich gospodarstw, zwłaszcza że był ogromny problem z ubezpieczeniami upraw od przymrozków. Z uwagi na problemy z działaniem systemu ubezpieczeń dotowanych domagamy się radykalnych zmian tego systemu. Prosimy również o prolongaty obecnych kredytów i zapewnienie możliwości zaciągania nowych na preferencyjnych warunkach, uruchomienie specjalnej linii kredytowej, kredyty nisko oprocentowane z dwuletnim okresem karencji. Działamy dla wspólnego dobra, czytamy w komunikacie Związku Sadowników R P. Podczas ubiegłotygodniowej konferencji prasowej do sytuacji związanej z przymrozkami i ich konsekwencjami dla sadowników, ogrodników i warzywników odniósł się minister rolnictwa Czesław Siekierski. Mieliśmy w wielu regionach, szczególnie jeśli chodzi o uprawy ogrodnicze, istotne skutki przymrozków. Wszystko monitorujemy, będziemy oceniać i jesteśmy w stałym kontakcie, między innymi ze Związkiem Sadowników Polskich oraz z innymi organizacjami, które zrzeszają ogrodników, aby mieć pełen obraz, jaki jest zakres strat, poinformował Czesław Siekierski, szef resortu rolnictwa. Tymczasowe środki liberalizacji handlu dla Ukrainy przy jednoczesnej ochronie rolników Unii Europejskiej mają zostać przedłużone. Decyzję o zawieszeniu ceł przywozowych i kontyngentów na ukraińskie produkty rolne o kolejny rok, czyli do piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, podjął w ubiegłym tygodniu Parlament Europejski. Działania te mają służyć wsparciu Ukrainy w obliczu trwającej brutalnej wojny z Rosją. Nowe rozporządzenie zakłada, że Komisja może uruchomić tak zwany hamulec bezpieczeństwa dla szczególnie wrażliwych produktów rolnych. Komisja może podjąć szybkie działania i nałożyć wszelkie środki, które uzna za konieczne, jeśli wystąpią znaczące zakłócenia na rynku Unii Europejskiej lub na rynkach jednego lub większej liczby państw członkowskich Unii Europejskiej z powodu importu z Ukrainy, na przykład pszenicy. Komisja może uruchomić hamulec bezpieczeństwa dla szczególnie wrażliwych produktów rolnych, drobiu, jaj, cukru, owsa, kaszy, kukurydzy i miodu, czytamy w informacji przekazanej przez Parlament Europejski. Ponowne nałożenie ceł ma nastąpić, jeśli import produktów przekroczy średnią wielkość importu odnotowaną w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz w całym dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Komisja Europejska zobowiązała się także do szybkiego rozpoczęcia rozmów z Ukrainą w sprawie stałej liberalizacji handlu i ścisłego zaangażowania parlamentu w ten proces. Przedłużenie działania instrumentów wsparcia handlu potwierdza solidarność Unii Europejskiej z Ukrainą w obliczu rosyjskiej agresji. To głosowanie jednocześnie wzmocni odporność gospodarczą Ukrainy i ochroni interesy europejskich rolników. Dotrzymamy naszych obietnic. Będziemy wspierać Ukrainę aż do jej zwycięstwa militarnego i przystąpienia do Unii Europejskiej i NATO, powiedziała Sandra Kalniete, eurodeputowana łotewska i jednocześnie sprawozdawczyni projektu.
Do piątego czerwca Rada ma zatwierdzić rozporządzenie, tak aby po wygaśnięciu obecnych środków handlowych nowe rozporządzenie natychmiast weszło w życie. Opublikowane zostało rozporządzenie dotyczące stawek płatności w ekoschemacie Dobrostan zwierząt za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Do wyliczenia stawek przyjęto kurs wymiany wynoszący czterysta sześćdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt trzy grosze za sto euro. Kurs ten został opublikowany dwudziestego dziewiątego września ubiegłego roku przez Europejski Bank Centralny. Stawki płatności dobrostanowych za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok są wyższe od zakładanych w planie strategicznym dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty siódmy. Jest to wynik korzystnego kursu euro. Tym samym rolnicy otrzymają wyższą od wcześniej zakładanej kwotę płatności dobrostanowej. W przypadku świń i bydła wartość jednego punktu wynosi sto cztery złote. Płatności w obrębie danej grupy technologicznej zwierząt, na przykład lochy, tuczniki, krowy mleczne, krowy mamki i owce, są przyznawane z zastosowaniem następujących progów degresywności. Do stu dużych jednostek przeliczeniowych sto procent płatności, od stu do stu pięćdziesięciu dużych jednostek przeliczeniowych siedemdziesiąt pięć procent płatności, a powyżej stu pięćdziesięciu dużych jednostek przeliczeniowych płatności brak. Degresywność płatności nie dotyczy płatności do zwierząt utrzymywanych w systemie rolnictwa ekologicznego, jeśli rolnik ubiega się o te płatności na uproszczonych zasadach. Budżet na płatności w ramach ekoschematu Dobrostan zwierząt za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wynosi ponad sto dziewięćdziesiąt dziewięć milionów euro, czyli dziewięćset dwadzieścia trzy miliony złotych. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przystąpi do niezwłocznego naliczania i wypłaty tych płatności. Koła gospodyń wiejskich wpisane do rejestru Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa mogą się starać o przyznanie pomocy finansowej z budżetu państwa.
Mamy taką możliwość dofinansowania kół gospodyń wiejskich, ale pod jednym warunkiem, że one są zarejestrowane u nas w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i na swoją działalność statutową, na wydatki mogą pozyskać kwotę od ośmiu do dziesięciu tysięcy.
Ze statystyk wynika, że do Krajowego Rejestru Kół Gospodyń Wiejskich wpisanych jest niespełna czternaście i pół tysiąca tych organizacji. Biura powiatowe przyjmują wnioski od dwudziestego piątego marca do trzydziestego września. W związku z tym, że pula środków może się wyczerpać wcześniej, nie warto zwlekać z dostarczeniem dokumentów. Pula środków do rozdysponowania wynosi sto dwadzieścia milionów złotych. Wysokość wsparcia jest zróżnicowana i uzależniona od liczebności kół. osiem tysięcy złotych mogą otrzymać liczące nie więcej niż trzydzieści osób. Stawka dziewięć tysięcy złotych dotyczy kół składających się z od trzydziestu jeden do siedemdziesięciu pięciu członków, natomiast w przypadku jeszcze liczniejszych kół dofinansowanie wynosi dziesięć tysięcy złotych.
Otrzymane fundusze mogą zostać spożytkowane między innymi na aktywność społeczno-wychowawczą i oświatowo-kulturalną w środowiskach wiejskich, działalność na rzecz wszechstronnego rozwoju obszarów wiejskich, wspieranie przedsiębiorczości kobiet, inicjowanie i prowadzenie działań na rzecz poprawy warunków życia i pracy kobiet na wsi, upowszechnianie i rozwijanie form współdziałania, gospodarowania i racjonalnych metod prowadzenia gospodarstw domowych, działania związane z reprezentacją interesów środowiska kobiet wiejskich wobec organów administracji publicznej, rozwój kultury ludowej, w szczególności kultury lokalnej i regionalnej.
Że Państwo będziecie do nas przyjeżdżać, będziecie odwiedzać, zwiedzać te chaty.
Ostatni tydzień w skupach to wyraźniejsze odbicie cen większości zbóż, a liderami wzrostów były pszenice i kukurydza. Niewielkie zmiany na plus także na mapie rzepaku, w skupach zwierzęcych w miarę stabilnie. W większości województw zmieniały się w ostatnim tygodniu widełki cenowe za tonę pszenicy konsumpcyjnej. W niektórych przypadkach zmiany były bardzo wyraźne, co widać między innymi po maksymalnej dla Polski, która zyskała sto dwadzieścia złotych. Cena minimalna powiększyła się w ostatnim tygodniu o dziesięć złotych. Zmiany widełek cenowych w większości miejsc wywindowały średnią krajową o trzydzieści dwa złote w górę, trend miesięczny na prawie sześć i pół procent plusie. Ponad pięć i pół procent zyskuje w skali miesiąca średnia cena oferowana za pszenicę paszową. W ostatnim tygodniu zmiany na plus w większości województw, ale nie były one tak wyraźne jak w przypadku pszenicy konsumpcyjnej. Nie zmieniła się minimalna cena dla Polski, natomiast maksymalna zyskała pięćdziesiąt złotych. Zmiany w górę w poszczególnych województwach podniosły średnią krajową o dwadzieścia jeden złotych. Znacznie mniej, bo tylko sześć złotych zyskała w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena oferowana za tonę pszenżyta. W poszczególnych województwach ceny zmieniały się w obie strony, ale więcej było tych pozytywnych. W wielu miejscach ceny pozostały na tym samym poziomie co tydzień temu. Dotyczy to między innymi minimalnej dla Polski. Z kolei cena maksymalna zyskała czterdzieści złotych i jest powyżej poziomu siedmiuset złotych za tonę. Tylko w czterech województwach zmienialiśmy widełki cenowe oferowane za tonę żyta konsumpcyjnego. W ostatnim tygodniu mieliśmy do czynienia z trzema zmianami na plus i jedną na minus. Żadna z tych zmian nie dotyczyła skrajnych cen dla Polski, identycznych jak przed tygodniem. Średnia krajowa zyskała cztery złote i był to najniższy wzrost wśród zbóż w tym tygodniu. W skali miesiąca żyto zyskuje niespełna dwa procent. Ponad dwu i pół procentowa jest miesięczna zmiana średniej ceny jęczmienia. W ostatnim tygodniu widełki cenowe zmienialiśmy siedmiokrotnie, w tym sześć razy na plus. Pozytywna zmiana dotyczyła między innymi maksymalnej ceny dla Polski, która wzrosła w porównaniu z ostatnim notowaniem o dwadzieścia złotych. Cena minimalna nie uległa zmianie, natomiast średnia krajowa zyskała pięć złotych. Jeden z dwóch najwyższych wzrostów wśród zbóż w tym tygodniu dotyczył kukurydzy suchej, której cena zyskała w ostatnich dniach trzydzieści dwa złote.
Niemal w każdym województwie powiększaliśmy widełki cenowe w przedziale od dziesięciu do czterdziestu złotych. Zyskały skrajne ceny dla Polski, maksymalna dwadzieścia, a minimalna trzydzieści złotych. W skali miesiąca kukurydza zyskuje bardzo wyraźnie, bo niemal osiem procent. Niespełna dwa i pół procent zyskuje na przestrzeni miesiąca rzepak. W ostatnim tygodniu w większości miejsc w Polsce zmienialiśmy w górę widełki cenowe. Zmiany te nie były bardzo wyraźne i sięgały maksymalnie trzydziestu złotych. Ani cena minimalna, ani maksymalna nie zmieniły swojej wartości. Niemniej podwyżki w poszczególnych województwach zwiększyły średnią krajową o dziewiętnaście złotych. Tylko w sześciu województwach korygowaliśmy widełki cenowe dla żywca wieprzowego. W każdym przypadku były to zmiany na minus, w zdecydowanej większości o wartości dziesięciu groszy. Zmiany te nie wpłynęły na skrajne dla Polski, takie same jak przed tygodniem, ale średnią krajową pomniejszyły o dwa grosze. Trend miesięczny pozostaje na wyraźnym plusie. Jedyna mapa w naszym zestawieniu, na której trend miesięczny ma kolor czerwony, to ta dotycząca żywca wołowego. Strata miesięczna to niespełna jeden procent. W ostatnim tygodniu widełki cenowe w poszczególnych miejscach zmienialiśmy w obie strony, mniej więcej w połowie województw. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski, natomiast średnia krajowa zyskała dziewięć groszy.